Halo. Pio.
Hello.
Halo. Dobra, gramy.
Hello.
Casual, czekaj chwilę. No, casualowe.
Ale, ale rób jako friend, nie?
No. Only friends. Difficulty. Dobra, buy two product shelf. Checkout. Yy, left, right. Dobra, jaki yy, storage shelf. O, jak się obraca? Yy, rotate, dobra. Rotate left, rotate right.
A czego będę tu to coś zrobił, będę to.
Gdzie mam to? Który jest nasz sklep? Ten? Supermarket, chyba tak. O, dołączyłeś.
Jeszcze ładuję.
Już czemu nie mogę?
Ale już nie mam. So.
Placement mode. No, o, tu mogę.
O kurwa.
Yy, product shelves. A!
Hello there.
Product shelf. Czekaj chwilę, chodź, musimy ustawić. Dobra, gdzie, yy, gdzie product shelfy postawimy? Ty widzisz, jakie to noszę ze sobą? Ze sobą?
Nie, gdzie checkouta postawiłeś?
A. Właśnie nie ma jeszcze. Yy, gdzie postawić checkouta?
Przy wyjściu raczej, nie? O tu.
To nie wiem. Gdzie? O tu?
Czekaj. Ja postawię, stój.
No, stawię. A ja store, a ja product shelfy gdzieś postawię.
Czy jak postawię?
Kurwa, jeszcze krzywo!
Dobrze.
Ja pierdolę, tobie coś zostawić.
Jak się... A, tak, dobra.
Nie, że bardzo szybko kasy wypierdolimy. Zmieszczę jeszcze jedną? Zmieszczę!
Mogę to postawić na środku?
Jak? Jaki counter?
No taki.
A. To tak chujowo trochę wygląda.
Może być, nie? Czyli fridge.
Czekaj, bo wypierdol, nie wypierdalaj całej kasy nam.
Shut up.
Mamy tylko dwa trzysta.
Shut up. I'm doing the fridge.
O, self-checkout można to postawić.
To kurwa jest. Dobra, nie, bo sześćset nam zostało, nie wolno. <laughs> Jak to się kurwa, jak to się kupuje?
No, zachciało ci się.
Buy two product shelf, a checkout.
On storage shelf, ja pierdolę. Storage shelf. Dobra, zostawiam idealnie na storage shelfa. Gdzie to można postawić? Tutaj można.
Ty, a takie pytanie zasadnicze.
Dobra, kupiłem.
Za co te produkty kupisz?
<laughs> Nie wiem. Będziemy kraść. Będziemy kraść. Dobra, we have franchise point available. Points earned. Go to the manager's rooms and acquire first perks in the uh, perks blackboard. Product order, czekaj chwilę, basic products. Ty! Idź coś sprzedać. <laughs>
Eee,
Idź coś sprzedać.
bro.
No.
I'm stuck.
Jak to?
Nie wiem. Nie mogę się ruszyć. <laughs> Coś klikłem.
F kliknij, F.
Co?
F kliknij.
No klikam, ale nie działa.
Need a broom for.
Co jest?
<laughs> Klika na ciebie lewym i tylko need a broom for this. A wiesz, jak jesteś postacią? Żeńską.
Ej, no ale... Nie mogę się ruszyć.
A co żeś zrobił? O, możesz już.
O, działa.
Dobra.
Nie wiem, co zrobię.
I coś usuń, bo nie mamy kasy. Fridge'a tego usuń.
Ale on się przyda.
Kurwa, kasy nie mamy na produkty. A ty jakieś rzeczy chcesz jeszcze.
Jak to się usuwa, ty?
Yy, delete modę.
Ale... O kurwa, co to?
No, usunąć ci to?
Ty, tu są lampy jeszcze. Tu jest T V.
Dobra, usuwam.
Plan.
Dobra. Kurwa, tysiąc dwieście sześćdziesiąt.
Ej, jak ja mam się pozbyć tego gówna ze swojej ręki?
Za ile kupiłeś tego fridge'a?
O, już wiem.
A, dobra.
Yy,
Trochę straciliśmy przez ciebie. Dobra. Trz- Dobra, kupimy wszystko po trzydzieści na razie. Spierdalę, bo nie widzę! <laughs> O! Purchase boxes. O, dawaj, dawaj, dawaj!
Jak to się bierze?
Lewym. O!
Czekaj, to ryż będzie z tej strony.
Dobra.
Dobra.
Pierdol te pudła. Ja tu muszę ceny poustawiać. Eee, go to merge room and take one of the pricing devices. A! Dobra.
Ale to już były ustawione ceny na tym.
Czekaj chwilę. Ale to bez profitu. Dobra. Za wodę za ile y, sprzedajemy?
Mm. Eee, dolar pięćdziesiąt.
Dolar pięćdziesiąt, bo jest za osiemdziesiąt dziewięć centów.
To dolar dwadzieścia.
Dolar dwadzieścia? Dobra. Jak nikt nie kupi.
To zmniejszysz na dolar dziesięć i powiesz, że jest promocja w Tesco.
A, dobrze. Dobra. Sól za ile?
siedem, zero siedemdziesiąt pięć.
zero osiemdziesiąt pięć. Dobra. Ryż?
Eee,
trzy dolary.
za dwa.
Za ma... Dwa?
A ile jest?
No jeden czterdzieści pięć. To co masz teraz podstawowe, o tutaj na tym, to, to jest podstawowa cena.
Dwa.
Dobra, dwa. Teraz to, chrupki.
Trzy.
Dobra.
Nie, dwa dziewięćdziesiąt dziewięć.
<laughs> Chciałem to właśnie zrobić. Dobra. To.
Zmieni wszystkie tak.
Sugar.
Dolar dziewięćdziesiąt dziewięć.
Dobra.
A co to jest za dolar trzydzieści pięć?
Czekaj.
Jakaś pasta.
Je, dolar dziewięćdziesiąt dziewięć pewnie, co?
No.
Tak.
Wszystko pozmienię tak.
Czekaj, to siedem, do siedemdziesiąt dziewięć. jeden dziewiętnaście. Dobra. Słuchaj się, bo mnie...
jeden dziewiętnaście nie wygląda tak dobrze. Lepiej.
Dobra, dobra, dobra. Co teraz?
No może kupię.
Yy, słuchaj. Słuchaj. Ała! Gnoju! Słuchaj, jeśli jest... <laughs> Zajęło! Ty, czekaj chwilę, daj mi powiedzieć. Stój! Mamo! Stój! Przestań ludzi bić miotłą. Słuchaj, słuchaj.
No, no.
Checkouty mają limit ośmiu osób, nie?
No.
Jeśli dojdą więcej i nie będą mieli miejsca, to zaczną kraść.
Co tam jest?
Ej! Dobra. Dobra, teraz trzeba tego.
Ty jesteś...
Green button.
Ty.
Czekaj.
Zrób mnie security.
Czekaj chwilę. Market open.
Będę, będę ludzi prał miotłą. Idź na kasę.
Dlaczego?
Ja będę, ja, bo ja jestem security.
Dobra.
<laughs>
Witam, witam. Jak tu się klika?
Dobra, gdzie tu klienci? Przygoń tu klient jakiegoś.
Dobra. Już.
Za... Uuu, baba! Jakaś. Baba.
Ale tu drzwi są z tyłu.
Dziś jak źle położyłeś, będą mogli mi na moje majtki patrzeć. Spierdalaj! Zboczeństwo. Mam wiedzieć. O, idzie baba! Co tam? Co tam? Co tam? No? Babo. O! Yy, dwanaście przecinek dziewięćdziesiąt pięć centa na, na za, zajebiemy jej centa? Chuj, nie.
Nie, na razie nie.
Pierwszy, pierwszy klient jest ok. osiemnaście dziewięćdziesiąt dwa. Dobrze. Kurwa, ale zapierdalają. Ale kupuję, pojebani, co?
No. Zaraz nam się towar skończy.
Kurwa, uspokójcie się!
<laughs> Ty, bo tu jeszcze czterech chłopa jest w środku, szybciej.
Próbuję.
Bo będą kraść.
Kurwa, resztę muszę wydać, czekaj! Matematyka! dwadzieścia? dwadzieścia dwa? dwadzieścia dwa? Kurwa, pięćdziesiąt dwa!
<laughs> I haven't found this honey carriers, bo nie, tego nie ma już.
No jak to? Current amount. No ile ja mam udać? Nie, Pomocy!
<laughs>
Money to return! A, nie trzeba matematyki. Dobrze. Spierdolę. O kurwa, pomocy, za dużo ich jest.
Szybciej.
No czekaj, nie?
Złodziej!
Pierdol mu.
Dawaj pieniądze. No dawaj. No dawaj wszystko.
Pięć. Trzymaj, babo. Pierdolę. Słyszysz go?
Tłuczę go, bo on zabrał te.
Ty no, za dużo ich jest.
Ty, ale jak oni coś kradną, to im wypada, ja to od razu sprzedaję za, za tę sumę, co tego.
Hmm? O, zajebiście. Dobrze, dobrze, rób tak.
Kurwa, oni, oni wszyscy kradną coś, halo.
No bo za dużo ich jest. Dwadzieścia.
Kurwa, dobra, pierdalaj. Masz promocję w Tesco. <laughs> Ty powiem ci, ciężko mi idzie z, z tymi. Ciężko mi idzie, kurwa, z...
Tak, kurwa. Gdzie idziesz? O dawaj. Złodzieju.
Ciężko mi idzie z wydawaniem reszty, trochę na tym tracimy.
O dawaj to złodzieju.
No kurwa, za dużo ich jest. Ty self-checkouta trzeba chyba ustawić.
Mhm.
Ale tu sprzedajesz, ty. Ty, bo kolejny spierdala! Kolejny spierdala!
Biję go.
Ale tu inny jakiś.
No jedną rzecz jakoś buchnął. Gdzie on jest ten drugi? Nie widzę.
Poleciał już, uciekł, spierdolił.
Kurwa, muszę mieć szybszą broń od miotły. E, kończą nam się produkty już całkiem.
I zamknij sklep. Pizdu.
Czekaj, bo złodziej.